Witam Państwa, Jan Bodakowski z centrum Warszawy. Tutaj Pałac Kultury, a za mną Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Muzeum Sztuki Nowoczesnej, które podlega panu Trzaskowskiemu. Pan Trzaskowski to taki wiceprezes partii Platforma Obywatelska rządzącej w Polsce i prezydent miasta stołecznego Warszawy. No i w tym muzeum sprzedawany był komiks przeznaczony dla niepełnoletnich z elementami pornograficznymi, homopornograficznymi. I bardzo się tym zbulwersowali posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Ja powiem, że misie się obudziły, no nie wiem, przespały chyba 30 lat, bo ja od zawsze chodzę, od kilku dekad chodzę po wszelkich możliwych galeriach, gdzie są za darmo wejścia, w tym po Muzeum Sztuki Nowoczesnej, po Centrum Sztuki Współczesnej, po Zachęcie. I z tej perspektywy mogę Państwu powiedzieć, że zawsze w takich placówkach była obecna treści antykatolickie, obsceniczne, pornograficzne, antypolskie, prokomunistyczne, po prostu brzydota i tyle. I jak oni się teraz tak podniecają tym, to nie wiem, chyba nie zdawali sobie sprawy, co jest, co było, czym jest współczesna sztuka nowoczesna, jakie treści propaguje. I dlaczego tak się dzieje, że takie rzeczy się dzieją w placówkach za pieniądze podatników, za pieniądze 700 milionów, które można było przeznaczyć na drogi, kanalizację, wodociągi, ubikacje w domach komunalnych, w których w Warszawie tego brakuje. Ale nie, wolano zmarnować na to. Dlatego tak się dzieje, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie od kilku dekad chce przegrywać wybory samorządowe we wszystkich dużych miastach. Prawo i Sprawiedliwość nie chce brać na swoje listy działaczy, aktywnych ludzi o poglądach patriotycznych, prawicowych, bo uznaje ich nielojalnych wobec siebie. No, może to i prawda, że ja jestem, moją partią jest Polska, jak mówi pan Nawrocki, nie jestem lojalny wobec żadnych polityków, jestem lojalny wobec Polski. I przez to, że oni nie biorą tych ludzi, to nie robią kampanii wyborczej, przegrywają z kretesem wszystkie wybory i potem taka Platforma Obywatelska może sobie takie rzeczy robić, jak to Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Ale jest jeszcze jedna fajna rzecz. Wiedzą Państwo, kto był inicjatorem tego muzeum? Nie pamiętają pewnie, ale ja Państwu powiem. 2005 rok, prezydent Warszawy Lech Kaczyński podpisuje list intencyjny, żeby wybudować to muzeum.
Ktoś może powiedzieć, że wtedy nie było takiej sztuki nowoczesnej. Ja bym z tym polemizował, bo z mojego doświadczenia jest tak, że niestety takie treści wstrętne w sztuce nowoczesnej są od dekad. I to nie było jedyne muzeum wybudowane z inicjatywy Lecha Kaczyńskiego, bo oprócz tego Muzeum Sztuki Nowoczesnej było jeszcze Muzeum Polin, które szerzy żydowską narrację historyczną, osadzającą Polaków w roli współsprawców Holokaustu. A także Muzeum Powstania Warszawskiego, które tak niezbyt dużo mówi na temat tego, czy powstanie było sensowne, no i także niezbyt dużo mówi na temat tego, że byli tam jacyś narodowcy w tym powstaniu, a także udostępnia swoje przestrzenie na różne dziwne spotkania takie z klimatami żydowskimi, o których też media nie mainstreamowe donosiły. Więc no i z tego muzeum, jak zawsze Państwu powiem, lepsze, niższe podatki niż sztuka nowoczesna. Moje hasło od 25 lat. Żegna się z Państwem Jan Bodakowski.